Jestem mama świnka. A to babka na zabawki.
Między fałdami tłuszczu chowamy zabawki.
Świnka Peppa.
Zbliża się Peppa i George.
Wielkie nieba!
Wasze mózgi.
Leżą na łóżku.
Bo tutaj mieszkają.
Czekaj, od kiedy oni mają mózgi?
Ale podło na zabawki jest pełne.
No tak, nie mają.
Dobrze, kupmy nowy.
Mózg dla Peppy. Fuj. Jak tu? Khe. Tu. Khe khe.
Mama świnka szuka w komputerze schowka na zabawki.
Aha, już. Którą mamy wziąć?
Mamo, czy możemy kupić
Maść na ból dupy.
Wygląda idealnie.
Mama kupuje szafkę na zabawki.
Ojejku!
Komputer do naprawy.
Jest wczesny ranek, a pan
Król Podlasia jedzie z inspekcją.
Ona by tak chciała być tu ze mną Kręcić blanty, po czym liczyć bankroll Ona by tak chciała tańczyć ze mną Późną nocą, kiedy gwiazdy zejdą
Poczta!
Wszedłem bez pukania. Pamiętajcie, król Podlasia wszystko może.
Specjalna przesyłka.
Co to jest?
Sześć łyżeczek cukru.
Oraz oczywiście.
Maść na ból dupy.
O, wygląda trochę płasko.
Tak.
Jak twój mózg.
O,
Nie martw się, Peppo. Do widzenia.
Do widzenia.
Co teraz robimy?
herbatę i ciasteczki.
Tak!
Wszyscy przygotowują herbatę i ciasteczki.
Teraz złożymy szafkę na zabawki.
Two thousand years later.
Gotowe.
Brawo, mamo świnko.
Jest bardzo malutka.
I ktoś tu puścił bąka.
Faktycznie
Ty jednak myślisz.
A to kto?
Witam.
Znowu sam sobie otworzyłem.
O brakująca instrukcja.
Zapłacę ci za nią Peppą. Chyba, że wolisz kogoś z mózgiem jak George. Dary dla króla Podlasia.
Jej!
Król Podlasia
Zbudował szafkę na zabawki.
Niestety te dwie
będą bezdomne.
to taki dobry pomysł.